Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj dowiecie się wszystkie kody do tej gry oraz jak szybko ją przejść, więc to jest idealny poradnik dla początkujących graczy, jak i dla tych, którzy już mają na przykład tą ostatnią mapę, ponieważ powiem wam pewne rzeczy, o których mogliście nie wiedzieć. No to co, możemy już zaczynać. A więc ja już jestem na moim koncie i pierwsze co robimy, jesteśmy tutaj, no to ważne jest, żeby mieć na przykład autoklikera. Ja na przykład takowego mam. Za to nie dostaniecie bana, a szybciej na początku możecie, że tak powiem, robić progres. Na samym początku warto tworzyć te jajka, bo tutaj zadanie wam się robi. Oraz macie oczywiście tutaj multiplayer. I potem, jak już wam się zrobi i macie te rzeczy, to lecicie tu na sam dół i wpisujecie dwa kody. Roxek daje wam Fruits Box i Release. I daje wam też kilka boostów. To jest naprawdę spoko, ponieważ dzięki temu szybciej, że tak powiem, zrobicie progres. Ja sobie to zbieram. I teraz są też te skrzynki. Je też warto zbierać, szczególnie na samym początku, ponieważ daje wam to potki i no. I warto po prostu to zebrać. Teraz myślę, że powinniśmy robić zadanie z rebirthami. A więc ja sobie tutaj zacznę klikać. I trzeba zrobić te rebirthy. Dobra, widzimy się, jak zrobię te 300 rebirthów. I trzeba w trakcie zbierania tych 300 rebirthów pamiętać o tym, żeby sobie tutaj ulepszać te rzeczy. Teraz na przykład sobie ulepszę to, ale głównie w kliki powinienem pójść. No i też trzeba otwierać te jajka. Ja już sobie uzbierałem wymaganą ilość rebirthów. Teraz musimy sobie otworzyć 25 Frost Eggów. Warto też jest wbić na Powerful Studio grupę. Ja na tym koncie nie wbiłem i przez to nie mam autohatcha, no ale no niestety będę musiał zaraz wbić. No i jak zrobimy tego questa, ostatnie 3, mamy zanlokowaną kolejną krainę, sobie to też weźmy. Zawsze to jest warto wziąć. Dostajemy. I jesteśmy na kolejnej mapce. Tutaj mamy inne trochę zadania, ale cały czas opiera się na tym samym, że trzeba rebirthować, otwierać egi, używać potek i tak dalej.
No i w sumie, co warto jest teraz zrobić? Według mnie, w ogóle, aha, bo bym musiał sobie chyba tutaj. Jeszcze nie mam odblokowanej? No nieważne. Teraz warto jest zbierać najbardziej w gemach na autoclicker. Wtedy nie będziecie musieli używać swojego, bądź jeśli nie macie, no to wtedy nie będziecie musieli klikać. Ja sobie to klikam cały czas i teraz rebirfuję. I muszę tak parę razy zrobić, żeby uzbierać na upgrade'a. Ale w sumie to teraz powinno się otworzyć pety z tego jajka. A więc nazbieram sobie trochę klików. I tutaj będą o wiele lepsze pety. Dostaliśmy jakieś słabe akurat komony. Ale jak widzicie, jest lepsza na przykład ta krowa. Więc warto pootwierać chwilę te jajka. Jak wbije się tą mapkę. Dobra. I otwórzmy sobie jajka. No i znowu to słabe, no ale ważne, że upgrade'ujemy te pety. Już mam trochę lepsze. No i potem dalej robicie te questy i tak dalej. Ja przejdę na moje główne konto, żeby wam to bardziej pokazać, bo nie chcę tutaj wbijać tych wszystkich mapek. Teraz wam powiem takie tipy, bo teraz mniej więcej już wiecie, o co tam chodzi, że trzeba po prostu rebirfować, sobie ten autoclicker kupić, przyciski na rebirfy i tak dalej. Teraz wam powiem parę tipów i parę sekretów, o których mogliście nie wiedzieć. Pierwszą taką sekretną rzeczą jest tutaj takie pomieszczenie. Tutaj sobie idziecie. I dla osób free to play odradzam kręcenie tym kołem. Nie kręćcie tym kołem, tylko zbierajcie sobie na auto rebirth. On kosztuje 150 tych ticketów, co zajmie wam, jeden ticket dostaje się raz na 10 minut oraz są za questy, co wam zajmie 40 godzin stojąc na awku, ale są też questy, gdzie dostajecie te tickety, więc zejdzie wam to szybciej. Ja na przykład otwieram sobie koło, bo nie zbieram na tego autorebirtha, bo już go mam. Na przykład za 9%, ale nie opłaca się tego koła. Tak według mnie. Dobra. Kolejną rzeczą, dość ważną, o którym zapomina większość osób, jest indeks. Tutaj macie nawet spoko nagrody za indeks. Warto jest to odbierać. Na samym początku macie potki, ale potem już się coraz ciekawiej zaczyna. Tu macie te etykiety, Luck Multiplier, Clicks Multiplier i to jest warto. Warto zbierać, bo tutaj macie też te boksy z potkami i fruitsami. Warto też jest to sobie kliknąć, ponieważ to wam daje boosty, szczególnie na samym początku to jest dobre.
No i potem macie te upgrade'y. Według mnie na samym końcu najlepiej upgrade'ować lucka. A na samym początku najlepiej te 3 i PT Equip też, bo na początku chyba jeden jest dość, dość tani, że go można kupić sobie na trzeciej mapce. Też taką ciekawą rzeczą są aury, które tutaj macie. I to też jest warto robić, ponieważ to wam daje boosta. To wam daje boosta do klików. I sobie ją ubieramy tutaj. Ja na przykład mam dość słabą aurę, 1 na 25 tysięcy. No ale to też jest warto robić, ponieważ zawsze to jest jakiś boost. I najważniejszą rzeczą są tutaj te achievementy. Dzięki nim, zobaczcie, tutaj mam na przykład dwa Royal Dice'y, trzy legendarne, trzy mythicalne T, trzy Potion Mythical. Dużo jest luck multiplerów i tak dalej. To jest też warto robić, te zadania. Na przykład te 1000 drzew też spoko dało rzeczy. Do tego jest dobry sposób. Wychodzicie i wchodzicie do gry. Odbieracie tylko dwa pierwsze rewardsy i tak można sobie farmić to. Tu też są nawet spoko nagrody. Ja tak robiłem przez chwilę, jak chciałem sobie dobić. No jeszcze z takich rzeczy te skrzynki trzeba odbierać. W ogóle dostałem 5 tych ticketów z tej skrzynki. No to to jest OP, to jest OP. I też jak szybko chcecie wbić, to no to też jest warto zbierać. Jak macie ten event, to to też jest warto zbierać, ponieważ daje wam to boosty. Daje wam to boosty. Jak sobie tutaj wejdziecie, itemsy, to tutaj macie to i patrzcie, to wam daje 10% klików na przykład, na minutę, ale zawsze to jest coś. Więc to warto sobie zebrać, jak macie ten event. No i z takich rzeczy myślę, że powiedziałem te najważniejsze, to wszystko. Jeszcze tutaj odbieracie sobie to, ale to jakoś dużo wam nie daje, bo to tych parę owoców tylko. No i warto jest wbić na tą powerful grupę, bo wtedy macie ten auto otwieranie. No jak ktoś chce, to zapraszam do mojego klanu. Tylko że wymaganie to jest 1,5 biliona rebirthów. Ponieważ wymagania się szybko zwiększają. Myślę, że powiedziałem wszystko. Zrobię jeszcze drugą część, jak będziecie chcieli. Zostawcie łapkę, zostawcie suba. Do następnego odcineczka. Siema.